Was w kolejnym odcinku YouTube Fabryka Rowerów. Dzisiaj temat bardzo ważny, odzież wiosna, lato 2025. Jak widzicie, mamy bardzo duży wybór odzieży. Mamy marki Santini, w których jeździ Team Lidl Trek, mamy odzież Raphy, mamy odzież Bontragera, mamy pierwszy w Polsce Assos Store, cała, że tak powiem, kolekcja. No i mamy dla osób, którzy lubią luźniejszą odzież, odzież grawitacyjną, odzież Foxa i nie tylko odzież, bo są tutaj wszystkie akcesoria. Teraz chciałbym zabrać Cię, Rzeciu, z kamerą do Krzysztofa, który jest opiekunem marki Assos i Krzysiu by nam powiedział, co w nowościach. Cześć, Krzysztof.
Witam, cześć Wam, cześć wszystkim.
Krzysiu, pierwsza rzecz, no to na pewno strój, który zrobiliśmy dla osób, które reprezentują Polskę na wyścigach międzynarodowych, są amatorami i chcą się utożsamiać z Polską.
Dokładnie tak. Dokładnie. Kombinezon La Houdini.
To jest kombinezon, czyli koszulka połączona ze spodenkami.
Coś pięknego. Dokładnie tak.
Dobrze, powiedz mi, co z nowości tutaj.
No to przede wszystkim coś nowego od Assosa, czyli cała nowa seria, która się nazywa Taktika.
Dla kogo to jest?
Odzież typowo dla gravelowców, jasne, zapraszam.
Pokażesz mi? Super koszulki. Taki materiał w ogóle mięciutki.
Coś nowego, plus spodenki. Oczywiście coś luźniejszego.
Tu kieszonki dla gravelowców widzę z boku.
Dokładnie, to zupełnie coś nowego.
Długi, krótki rękaw. Ok. Skarpetki widzę mnóstwo kolorów, nowe kolory bidonów, tak?
Dokładnie. No i oczywiście nie możemy zapominać również o serii Equipe RS.
Mhm.
Zupełnie nowe kolory.
Ta jaka ładna. I to już mamy, rozumiem, z najnowszej kolekcji całą rozmiarówkę, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
A powiedz mi, spodenki do tego?
Oczywiście nowe spodenki, najwyższy model RSR
Jakie lekkie.
lub
Nie będziemy wchodzić w szczegóły technologii, bo tych rzeczy jest bardzo dużo, natomiast zapraszamy Was do nas.
luźniejsza seria, czyli model.
Można obejrzeć całą kolekcję. Krzysiek i jak i inni sprzedawcy chętnie Wam wytłumaczą. Koszulek rozumiem, że są nowe, kolorowe spodenki, tak?
Dokładnie tak.
Czyli moda nie tylko czarne spodenki, ale w kolorach.
Nareszcie.
Nareszcie. Dla kobiet i dla mężczyzn.
Mężczyzn.
Krzysiu, bo widzę, że zostało nam jeszcze trochę spodni z kolekcji jesień-zima. Rozumiem, że na nie mamy duże wyprzedaże, tak?
Tak, i tutaj szukajcie na naszym sklepie internetowym. Coś fajnego na pewno się trafi.
To muszę pokazać, bo to jest moja ulubiona koszulka na upał. I to jest też nowy model, tak?
Tak, dokładnie. Jeszcze będą w innych kolorach.
Nowe kieszonki, nowy kołnierzyk. Ok.
Co dalej nowego? Dla pań?
Dla pań oczywiście również też kolorowe spodenki, tak jak w przypadku mężczyzn.
Mhm. Czyli co, panią i pana możemy ubrać tak samo?
Dokładnie tak. <laughs> Mężczyźni Ekip R, seria dla kobiet Diora R.
Dobra. A po Krzysiek, powiedz mi, jeżeli chodzi o akcesoria, potówki, też jest coś nowego?
Tak, oczywiście, jasna sprawa. Potówki również, jak i lato, tak i jesień.
Czyli w skrócie, nowa kolekcja 2025 wiosna, lato dostępna.
Czapeczki. Dokładnie.
To, co nam zostało z kolekcji jesień-zima na dużej wyprzedaży.
Tak jest.
Nie wszystko jest dostępne w sklepie internetowym, tylko u nas do przymiarki. A ja idę na kolejne stoisko pokazać Wam kolekcję wiosna-lato.
Zapraszamy do nas.
Jeżeli chodzi o odzież wiosna-lato, to jesteśmy na stoisku Oakley. Oakley to nie tylko okulary, ale jak również widzicie, cała masa fajnych rzeczy, które przyszły z najnowszej kolekcji, chociażby torby podróżne, czapeczki, które na pewno życiu fajnie nagrasz, kaski. Tutaj mam model używany przez Team Tudor, aerodynamiczny, limitowany. I z odzieży tutaj Tomek układa, zaraz przejdziemy do Tomka. Tomek, dużo tego jest?
Tak, jest całkiem sporo nowych koszulek casualowych na co dzień.
T-shirty, tak, różne kolory. O, jakie fajne wzory. No i widzę koszulka gravelowa, spodenki te topowe.
Mam. Tak, i tutaj topowa, tak, 3, 6, 5.
Odzież dla Oakleya, jeżeli chodzi o tą obcisłą na szosę, na cross country, na gravela, robi firma 36,5. To jest ten top, z topowych materiałów, my już to mieliśmy w zeszłym roku. To są topowe szosowe, widzę spodenki i koszulki w dwóch kolorach teraz, tak?
Tak, a w dwóch kolorach. Tak.
Ok, czapeczek więcej, a z drugiej strony mamy, Tomek, ciuchy takie luźniejsze, tak? Grawitacyjne.
Tak.
Czyli co? Koszuleczka.
Koszulki z długim, z krótkim rękawem. Różne wzory
Tutaj. Te są fajne też. Z takim kewlarem. Spodenki.
i nowe spodenki.
I nowe spodenki. I co? I do tego widzę mamy rękawiczki pod kolor, jak ktoś chce, tak? Skarpetki. Także
A jeżeli komuś jeszcze chłodno, czapki zimowe.
to tobie.
A mi to zawsze chłodno.
Idziemy na kolejne stoisko.
Zawołać trzeba tam któregoś z chłopaków do państwa i tyle. Ciach, no, ruchy. <laughs> Co chcesz?
Kolejna marka. <laughs> Omawiamy, Mariusz, w dzisiejszym odcinku odzież wiosna, lato No z Rafy, ze wszystkich marek, które mamy, a trochę tego jest.
Z Rafy. No ze wszystkich.
Na stoisku Rafy jesteśmy. Na pewno widzę żółtą koszulkę, żółtej chyba jeszcze nie mieliśmy nigdy.
Nie mieliśmy, tak. To jest świeża dostawa.
Ty lubisz żółty? Nie, ty lubisz niebieski.
Moja żona lubi żółty.
Aha, okej. <laughs> Różowa to jest damska czy męska?
Męska.
No to są takie kolory Rafy dosyć wyraziste.
Męska, ale oczywiście jest też damska różowa, nie?
Tu są też, widzę, już topowe modele, czyli ta seria wyżej.
Topowe modele, topowe spodenki pod kolor oczywiście.
Kolory też widzę, bo byliśmy na Asosie, też kolor
Granat.
wchodzi, że tak powiem, w szosę, w gravela.
Wchodzi też, no troszkę to zmieniają, tak? Czarny króluje, ale jak widać żywe kolory też.
A to jest model do gravela, tak?
To jest model do gravela z bocznymi kieszonkami.
Zostało nam coś z zimy, czy tylko te trzy kurtki?
Te trzy kurtki.
Czyli to jest na wyprzedaży, a tak tutaj te rękawiczki, skarpetki, potówki, to już jest świeża kolekcja.
Tak jest. Wszystko to, co jest świeża kolekcja z Rafy, tak. A z drugiej strony mamy kolekcję damską, która zaraz jeszcze się powiększy, bo dotrze kolejna dostawa.
Okej, dobra, to my idziemy na kolejne stoisko, dzięki.
Idźcie. <laughs> Na razie.
Jeżeli chodzi o odzież teamową, teamu Lidl Trek, wyprodukowane w Santini, świeża kolekcja, koszulka, kamizelka, czapeczki, krótkie, długie spodnie, chusta, plus do tego Team Trek Factor Racing Pirelli MTB. Też już mamy nową kolekcję i to są resztki, które nam zostały z zeszłego roku na bardzo mocnej wyprzedaży. Kolejna marka to Fox. Fox marka grawitacyjna, luźniejsze ciuchy, bluzy, ale przede wszystkim ochraniacze, kaski. Konrad, opiekun Foxa.
Witam.
Co tu, Konrad, masz? Kask?
Tu mam akurat nowego Speedframe'a RS-a, najnowszy model, jeden z najlepiej ocenianych pod względem bezpieczeństwa kasków. Oczywiście otwartych, lekki, no najlżejszy w tej chwili w ofercie, no może nie najlżejszy, bo tutaj ta wersja RS jest troszeczkę cięższa.
Lekki bardzo.
Natomiast kaski oczywiście full face, czyli nowe Rampage, ProFrame RS w nowych malowaniach. Mamy oczywiście nowe gogle, już zaczynają się już tak naprawdę bardzo przyzwoite ceny, więc zapraszamy jak najbardziej, 149 zł. Myślę, że fajna rzecz, ochraniacze dla dzieci też.
Ochraniacze dla dzieci też. Nadal.
Mamy nową kolekcję w tej chwili Rangera. Wjechały też w dniu dzisiejszym flexery, które jeszcze nie są rozpakowane, natomiast już nowa kolorystyka modeli Ranger. Oczywiście, tak jak tutaj widzimy, koszulki, rękawiczki.
Koszulki, rękawiczki, skarpetki, rozumiem, dla kobiet, dla dzieci, dla mężczyzn.
Jak najbardziej wszystko się znajdzie.
Mamy coś jeszcze na wyprzedaży, Konrad?
Znajdą się jeszcze pojedyncze rozmiary pewnych rzeczy. Też mamy już nowe koszulki Defenda. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Zapraszamy też na Foxa, jak ktoś chce mieć bardziej luźną odzież, czy ktoś uprawia sporty grawitacyjne. Na szosie Foxie chyba nikt nie jeździ.
Raczej nie. <laughs> Raczej nie, ale czemu nie?
I na koniec z odzieży wiosna, lato, nie tylko rękawiczki kuchenne, ale odzież customowa fabryki rowerów, czyli jeżeli chcecie się utożsamiać z nami, stroje na szosę, stroje na gravela, stroje na MTB, też bluzy enduro.
Z czwartkiem plus odzież customowa wykonana przez Assosa. Te stroje są w bardzo fajnych cenach. Chodzi nam o to, że jeżeli ktoś chce pokazywać nasze logo, jeździć, to może kupić fajną koszulkę w bardzo fajnych, czy kamizelkę, czy spodenki w bardzo fajnych cenach. Zapraszamy do nas.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wondering what truly matters to me. I know for sure it's not a fancy degree. I'd like to do what I love.